Serdecznie na kanale klasyka nazywam się Karolina Ziętek i dzisiaj zapraszam Was pod mój prysznic retro. I pewnie zastanawiacie się: No dobra Karolina, ale po co ci prysznic w szkole makijażu? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Tutaj będą różne zajęcia. Będzie też charakteryzacja, być może będzie body painting, jakaś sesja fotograficzna, no i jak wypuścić później modelkę. Barbie na całym ciele, więc lepiej, żeby miała się gdzie umyć. To raz. Dwa, no, robiłam tutaj remont generalny, więc skoro już wszystko stawiam i robię na nowo, to dobrze by było, żeby prysznic był. Bo nie wiadomo, może kiedyś przebranżowię się i tutaj coś będzie innego. Może nie wiem, jakieś masaże strzelam, więc przydałoby się takie miejsce, tak? No i może. A lubię pracować nocą albo do bardzo późnych godzin, i być może zostanę tutaj na noc. Zresztą mam nawet taką ochotę, żeby przynieść sobie dmuchany materac i kiedy sobie maluję i dopieszczam coś, żeby po prostu zostać na noc, wstać wcześniej rano i znowu sobie od rana tutaj działać. Więc też fajnie było, gdybym miała się gdzie wymyć, nie? Więc tak, służyłam taki piękny retro prysznic, który też jest świetnym. Tłumem do zdjęć, a przynajmniej tak mi się wydaje. No i zrobiłam go sama. Po prostu to jest dość to jest samowite, Więc zapraszam nas na film z tej mojej podróży na Mont Everest, moich możliwości w nauce kładzenia kafelki i mozaiki. Miłego oglądania. Uwaga, bo tu można się naprawdę przerazić. Proszę bardzo. I to są łazienki. To miejsce mnie przeraża. Widzę i wiem, że może być tutaj przepięknie, ale na razie straszy. Na razie straszy te rury będą schowane, bo mogą być, na szczęście, z tego co wiem, za ścianką, jakoś to się tu po prostu zrobi, żeby było cudownie. po nie mogę się doczekać jak tutaj ekipa wejdzie ja was jeszcze zostawię z tym widokiem a żeby łazienka była ruszona to właśnie za moment przyjdzie kominiarz musi jeszcze przyjść gazownik trzeba to wszystko podbić, zabezpieczyć, sprawdzić i możemy działać z płytami no i to tak jest łazienkowe postępy sufit już jest wzmocnienie na lampy podłoga ścianki, raczej miejsca na ścianki Moja zaokrąglona ścianka. To jest mój pomysł. Będzie dobrze. To wyjdzie ładnie. Geometry. Super. Uch, słoneczko wstało. Ja pracuję teraz w takim bardzo przytulnym retro świetle. Wszystko zobaczycie. Całą łazienkę jeszcze w kolejnych filmach, bo muszę tutaj dopieścić sporo rzeczy. jak Zresztą możecie zobaczyć nie są, ale będą, więc zacznijmy od tego prosznica, który zajął mi naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu. Podjęłam się tego, że chcę to zrobić całkowicie sama. I od czego by tutaj zacząć? Może od tego, jak ja w ogóle szukałam takiej mozaiki. Oczywiście przeglądałam Pinterest'a, różne retro łazienki. Wracałam do w swoich filmów, które nagrywałam w Hollywood właśnie pomieszczeń takich urządzonych w latach 30. i szukałam podobnych właśnie kafelek, różne mozaiki aby to wszystko się wpasowało. Plus, no jakby nie było, teraz mamy 100 lat stylu Art Deco, taką rocznicę, więc powstał taki nowy trend, nowe Art Deco, które bardzo często teraz możemy zobaczyć w jakichś kawiarniach, lodziarniach, fajne wystroje są, więc chciałam troszeczkę tego przemycić, takich obłych kształtów i prostych linii i pięknego retro koloru i znalazłam na stronie taką właśnie mozaikę stick, Czyli takie patyczki bardzo, bardzo malutkie, które pięknie właśnie układają się, kiedy robimy okrągłą ścianę. Ta okrągła ściana była stworzona przez moją ekipę remontową. Nikt się nie chciał tego podjąć, za każdym razem, jak mówiłam, że chcę okrągłą, no to dla fachowców to było w ogóle po co, po co to robić. A ci fachowcy stwierdzili, no f, fajne, no, no nowe, coś innego, nowe wyzwanie. Kiedy zapytałam, czy robiliście coś takiego, powiedzieli nie, ale się nauczą, więc nauczyli się i ją zrobili. A ja mogłam ją właśnie obłożyć mozaiką. Kiedy znalazłam te piękne styki na stronie Row Decor, odważyłam się napisać do tej marki, bo zobaczyłam, że prowadzą świetnie Instagrama w taki nowoczesny sposób, że są otwarci na coś takiego, na nowe projekty, więc napisałam się śmiało, że robię coś takiego, robię to w ogóle sama, pierwszy raz w życiu, i czy mogliby mi w tym jakoś pomóc? Jakąś fajną współpracę? Może udałoby się nawiązać? Naprawdę to dla mnie jest totalna nowość. Przez naście lat, kiedy pracuję w internecie, nie robiłam czegoś takiego, ale stwierdziłam, że po pierwsze, dla mnie by to była fajna ulga, po drugie, dostanę na pewno dużo porad i, i uniknę jakiś wtop, ale okazało się, że nie jest to potrzebne. Po pierwsze, marka we mnie uwierzyła, no bo takie coś pierwszy raz w życiu, kobieta na YouTubie, a mimo wszystko stwierdzili, dobrze, pani Karolina, my w panią bierzemy. I e, może sobie pani wybrać za daną kwotę mm, właśnie rzeczy, a jeżeli kwotę przekroczę, no to tam dostanę zniżkę, i to naprawdę była dla mnie bardzo duża ulga, też finansowa, wydatkowa, więc bardzo, jeszcze raz, bardzo za to dziękuję, że Rondek we mnie uwierzyło, bo mogłam stworzyć swój wymarzony prysznic. Odpaliłam ich stronę, na YouTubie również znajdziecie takie porady, na przykład jak kłaść taką mozaikę, jak przygotować ścianę, jak ją kłaść, na jaki klej, jak go rozkładać, więc kierując się tymi sugestiami udało się. I realnie nie jest ale według mnie jest super. I kiedy wysłamy zdjęcie i nagrania Marce Rodegor z takim, to no ja wiem, że to nie jest perfekcyjnie, to z pani Karolina, będzie zrobiła to dużo lepiej niż nie jeden fachowiec, co po prostu, no bardzo miłe było. Więc bardzo, bardzo dziękuję za takie wsparcie. To było ja. dla mnie coś wyjątkowego. I bałam się, ale się udało. I jest. Ale się cieszę. Wiecie, co tutaj dotarło? Mozaiki, próbki. Cała ta zaokrąglona ścianka i pod prysznicem wszystko zostanie wyłożone taką właśnie mozaiką. Nad fugą tu jeszcze się muszę zastanowić, jaki to będzie kolor, ale tutaj cała ścianka będzie właśnie w tym. Taka mozaika jest przepiękna, właśnie do zaokrągleń, bo można. Idealny łuk uzyskać. Zobaczcie, jak łatwo się ją będzie tutaj kładło. Przynajmniej mam taką nadzieję, oczywiście. Piękny jest ten kolor, bardzo retro wzór że nie jest taki pełny, tylko ma takie przejście, cieniowanie. Pięknie to wygląda. Do przyklejania mozaiki musi być specjalny klej, który jest bardzo elastyczny. I taki właśnie klej zostanie użyty do tej pięknej mozaiki. Udało mi się póki co zrobić. No jestem zadowolona. Czy jest łatwo? No nie do końca, bo trzeba jednak uważać na to, żeby wszystkie linie były w miarę równe. Grunt to dobra podstawa, dlatego u listewki, żeby tutaj do łuku dopasować. Z drugiej strony też kładziemy, więc już można lecieć dalej z mozaiką. No dobra, to jest mój Mont RS, zaczynam fugowanie tych miliona fug. Tak sobie tutaj spędzę trochę czasu. Skoro je położyłam, to teraz muszę zafugować.

Te trzy ściany gotowe, teraz zabieram się za to, co jest najtrudniejsze, czyli za łuk. Ale już mam sprawę, więc będzie szybko. Mam taką nadzieję. Na następny dzień wszystko jest już suche. Oczywiście same kafelki trzeba jeszcze wyczyścić dokładnie, bo wiadomo na każdej jest pyłek, więc wszystko trzeba umyć, ale widzę, że wygląda to naprawdę dobrze. Taka kontrola, czy gdzieś jak się suszyło, to czy nie pojawiła się jakaś dziurka. Bo zawsze jeszcze to można uzupełnić, ale chyba wygląda to całkiem nieźle. Dobrze, skoro już sobie mozaikę położyłam, to teraz wypadałoby pomalować resztę, nie? I tak wymyśliłam, tylko jeszcze nie mam pojęcia, jak to zrealizuję, że przyniosę ten łuk. Tutaj. Wybaczcie, że palcem, ale nie mam pojęcia, jak to inaczej mogłabym Wam pokazać. A za bardzo w animacji to ja nie potrafię te filmowe, więc to przenoszę tutaj i resztę, czyli to cały ten sufit nad prysznicem pomaluję właśnie w takim kolorze mam nadzieję, że dobrze go dobrałam bo wiadomo, światło zawsze robi swoje ten kolor również będzie na tych ścianach natomiast od tego półkola tutaj reszta będzie już w tej szałwiowej takiej zieleni retro wszystko będzie w kolorze, ale chciałabym, żeby ten Um, prysznic stworzył taką piękną całość. No i teraz muszę wykombinować jak narysować idealny łuk od tej krawędzi do tej. Może zrobię coś z linką, ale taki cyrkiel spróbuję. Jeżeli nie, to może z kartonu. Zrobię jakiś wzór, żeby to przenieść. No będę tutaj kombinować, ale mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo wydaje mi się, że to będzie wyglądać ładnie. I ta biała ściana nie będzie odcinać tak tego prusznicę, tylko będzie w tym samym kolorze i będzie takie zamknięcie, taka fajna całość. Oczywiście zobaczymy. No, moja wyobraźnia zazwyczaj podpowiada mi dobre rozwiązania, ale z praktyką to już tak różnie bywa, nie? Trzeba tutaj po uzupełniać po założeniu przez ekipę mojej pięknej deszczownicy. Trzeba było uzupełnić kafle. Bo robiąc tutaj kafelki, no to musiałam zostawić dostęp do tej całej hydrauliki, żeby wszystko dokładnie zamontować. Więc zostało to uzupełnione i teraz muszę jeszcze zafugować, więc mam nadzieję, że raz dwa i będzie gotowe. Zabezpieczyłam tutaj taśmą 比较。<music> Wciskać, zostawić na noc, a później trupę już taką ładną, elegancką warstwę muszę, wygładzającą wszystko, ale najpierw tak, żeby się trzymała. Działa, jaki to jest wymiar, i tak dalej. I pewnie się zastanawiacie się teraz, że tutaj nie ma żadnej krawędzi, nie ma żadnej. Um żadnego zabezpieczenia przed laniem się wody, nie ma żadnego szkła ja nie znoszę tych wszystkich szkieł, które tylko łapią brud, trzeba je nieustannie czyścić jeszcze jestem perentką, więc ja bym to non robiła, no i zastanawiacie się co z tą wodą, no po pierwsze ten prysznic naprawdę nie będzie użytkowany codziennie, on będzie odpalony może kilka razy w roku, a nawet jeśli ja tutaj kupię takie Zabezpieczenie silikonowe przed wypływaniem wody, więc będzie taka stopka. Tylko ona po prostu jeszcze nie doszła, bo ją już zamówiłam, ale jeszcze jej nie mam, więc po prostu ją tutaj zamontuję. Natomiast, kiedy będę brać prysznic, to tutaj mam taką rozporową belkę i będzie zasłonka. Już te tyle, jak troszkę się tutaj. Wody, wyleje czy tam, to można to wytrzeć. Tak? To żaden problem, więc e, będzie on użytkowany w ten sposób. No i deszczownica, deszczownica, która jest przepiękna. Szukałam bardzo długo retro deszczownicy, tylko że złotej. A złote to znaczy 10 razy droższe. Niestety czarne retro można kupić w świetnej cenie, srebrne to już w ogóle, a złote muszą kosztować dużo, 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 dużo więcej. I niestety często przy tych retro-deszczownicach są jakieś takie dziwne, antyczne wzory, które mi się nie podobają. Tutaj zobaczcie, że jest porcelanka, ale jest czysta, bez niczego i ma taki zaokrąglony kształt ta deszczownica. Tak samo tutaj. O, zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. I ta deszczownica nie była najtańsza. Ale była najtańszą opcją z tych retro deszczownic, które mi się podobały. Nie jest najlepszej jakości, no ale tak jak mówiłam, nie będzie używana codziennie. Jest metalowa, ale jest to taki słabszej jakości metal. Zapłaciłam za nią 900 zł, kupiłam ją na Allegro. Natomiast no te już trochę lepsze, to zaczynały się od prawie trzech. W sensie lepsze, z lepszego materiału. Więc to musiało mi wystarczyć, ale po prostu jestem zachwycona tym, jak ta deszczownica się prezentuje. Jest naprawdę piękna. Bardzo, bardzo. Bardzo mi się też marzyło, aby prysznic był tak wykończony czyli tutaj jest zaokrąglenie i tutaj też rysowałam ręcznie to zaokrąglenie, żeby to była część wspólna tego prosznica. I tutaj możecie zobaczyć, jak znowu moje kamera kolory, bo ten kolor jest taki, czyli taki pudrowy, lekko brzoskwiniowy, bardzo zbliżony do mozaiki, a tutaj on jest taki bardziej brzoskwiniowy, tak? jest cieplejszy się wydaje. Natomiast tak, to jest wszystko bardzo, bardzo spójne na żywo, to wygląda pięknie i tworzy fajną całość, więc te kolory Również dobrałam, brałam mozaiki, chodziłam do sklepu z mozaikami, żeby dobrać fugę, żeby dobrać kolor farby i żeby wszystko do siebie dopasować. Uczyłam się na swoich błędach, działałam, pracowałam i naprawdę jestem z siebie zadowolona. To już wszystko, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, czy podjęlibyście się takiego wyzwania. Może po tym moim filmie, okej, okay, jak Karolina da radę, to ja też dam radę, nie? No, taką mam nadzieję. Jak widzicie, tutaj i drzwi jeszcze nie są gotowe, tutaj też jeszcze coś niedopieszczone. Tak, ta łazienka jeszcze wymaga doszlifowania, ale już niedługo będzie gotowa, więc oczywiście film staje łazienki jeszcze zobaczycie, bo tu macie takie małe zwiastuny kolorystyczne. Więc no, mam nadzieję, że jest na co czekać, więc tym bardziej zachęcam Was do kliknięcia przycisku subskrybuj, takiego podłużnego, czerwonego. Nie sposób go nie zauważyć, słuchajcie. To tam kliknijcie, dzięki temu dostaniecie powiadomienie, że nowy film pojawił się na kanale. Więc zachęcam Was do tego serdecznie, będzie mi bardzo, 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 bardzo miło. Dobrze. To ja już mogę spokojnie oddychać, bo to była jedna z najtrudniejszych rzeczy, które się podjęłam przy tym remoncie. Jestem świetlna. czy jest idealnie? Nie, ale dla mnie jest. Dla mnie jest i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dziękuję Marce Road Decor, że we mnie uwierzyła i ułatwiła mi zrobienie takiego fajnego projektu. I dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, kochani, w następnym filmie. Pa!